Hej, cześć, witajcie. Witam w kolejnym odcinku z gry Farthest Frontier. E, niestety, z ostatniego odcinka, mm, z jakiegoś powodu do połowy roku mi, od połowy roku mi nie zapisało. Nagrywam od ostatniego tak naprawdę autosave'a. E, chyba na, za szybko wyszedłem z gry. Także szybko to nadrobimy i zaczniemy już od e, początku roku. Także, no cóż, zobaczmy, co możemy tutaj podziałać. E, może coś poprawić na południu, bo w dole mapy gdzieś mieliśmy dziurę w murze. No i teraz pytanie pojawia się, gdzie? Podobno łatwo to zauważyć, gdy mieszkańcy omijają po prostu bramę, mur i przychodzą właśnie tędy. No cóż, ja się postaram to wyczaić. A tutaj! No proszę. Rzeczywiście. Tylko teraz jak to mogę za-, zasklepić? Tu przebiegł właśnie mieszkaniec jeden. E, mury i drogi. No właśnie, nie mogę tu muru postawić. To chyba musimy zrobić troszeczkę inaczej w takim wypadku. O, spróbujmy postawić tak mur. Żeby tędy właśnie nie biegali. No bo jak oni mogą tędy biegać, to atakujący tym bardziej. No i dobra, wokół e, tych studni dostałem komentarz, że można posadzić drzewa i że to pomaga. Także niniejszym za to się też weźmy. No i teraz pytanie, czy właśnie te drzewa z dekoracji też się nadają. Czy działają dokładnie w ten sam sposób, czy też nie do końca. Mam nadzieję, że tak. Ustawimy to w ten sposób. Może żeby była jakaś tam różnorodność, to ustawimy jeszcze jałowiec. Tak, myślę, że to będzie dobry wybór. No tylko nie do końca jest miejsce, żeby to zrobić. <clears throat> No cóż. Tu postawimy ze dwa dęby. I może, może, może... O, wziąłem znowu dąb klon. Okej. E, tu jeszcze gdzieś mieliśmy studnię, dokładnie po tym miejscu. Tu wiemy, że jest poziom drewna opałowego bardzo niski. Tak jak mówiłem, to będzie już od konkretnego odcinka. Tutaj to tak naprawdę jest tylko dogrywka.
W ogóle nie wiem, czy to, co teraz nagrywam, będę odtwarzać. E, czy wypuszczę to w formie odcinka, czy e, w formie przyspieszonej. No ale cóż, dobra. Tutaj nam się już udało to mniej więcej e, poprawić, tak jak doradzaliście. I tak, e, oprócz tego e, jeszcze miałem się nie przejmować stałością domków, i, bo zostaną naprawione, gdy pasek będzie czerwony. E, no i między klifem a murem po, na południu e, ogarnęliśmy już tą dziurę. Tak myślę. Mam nadzieję, że już nie będą tędy się przemieszczać. Może to być płodna nadzieja, ale no cóż. Niech i tak będzie. Tutaj jeszcze mocniej chciałbym, żeby te klify zostały poszerzone. O tak i może jeszcze w ten sposób. Proszę się tym zająć. No i cóż, witam Was już w konkretnie kolejnym odcinku. To już jest bodajże dwudziesty szósty, jeżeli mnie pamięć nie myli. Chociaż może mylić. Oczywiście, jesteśmy tylko ludźmi. E, także tak. Mm, to, czym miałem się zająć w pierwszej kolejności, e, to w sumie zrobiłem w dogrywce, bo e, posadziłem te drzewka wokół studni. No i tak, jeszcze szybko zerknę na notatki. No i dobra, chyba wszystko mamy ogarnięte. Na początku roku powinno być, e, powinno te, powinien teatr zostać wybudowany. Przedtem udało nam się ciut wcześniej, ale nie wsadziliśmy drzew. Także, także to szybko nadrobią. E, tu bym chciał, żeby nasi ludzie pozbyli się tych szczurów. Bardzo są nie na rękę. A w międzyczasie mamy faktorię i kolejnego kupca. Co, panie kupiec, możemy z tobą pohandlować? E, możemy ci sprzedać ceramikę i w, ca- w całkiem fajną cenę proponujesz. Także proszę, żeby, żebyście przenieśli w miarę szybko. Okej. Hmm, piwa tobie nie będziemy sprzedawać. Nie zasłużyłeś. Bronie jeszcze mamy. Nie mamy już. O, szybko się rozeszły. Bodajże w poprzednim odcinku też kupowałem zwykłe bronie. No i już ich nie ma. O, dziwne. Ale tych jeszcze mamy trochę. Kolczugi. Kolczugi również nam się przydadzą. E, ale nie do końca nas stać. Jakoś bardzo mało, mały przychód mamy obecnie.
Eee, zrobimy w ten sposób. Najpierw zajmiemy się mieszkaniami, czyli dobudujemy schrony. Idą w tą stronę, później chciałbym, żebyście szli w drugą. A co tu się podziało? Ja to krzywo postawiłem. W siatkę mi się później nie zmieści. Niedobrze. Tak nie może być. Robimy tak, tu będziecie mieli wspólne podwórze. Dobrze, dobrze. Tu skierowani w stronę rynku. Przez te drzewa nic nie widać. Dosłownie nic. I znowu postawiłem chyba krzywo. Nie, jest ok. Hmm. Czyli to powinno iść w tą stronę i w tą. Dobra. To już mamy tak, to już mamy w drugą stronę. I jeszcze po, po tej stronie już są. Ok, i dobudujemy jeszcze drogi. Bo w sumie co nam szkodzi? Tak, między budynkami może przejść ta droga, to fajnie. I jeszcze po tej stronie też bym chciał, żeby ta droga się łączyła. Dobrze. I może jeszcze z tej strony zrobimy. Ok. I tutaj. No i myślę, że będzie póki co w porządku. E, drugi kupiec też dotarł. Witam, witam. O zdrowie pytam. Teatr wybudowany, niewybudowany. Coś się opierdzielają w tym roku. Proszę się tym zająć. Potrzebujecie tylko desek. Deski już są. Ustawiamy priorytet i niech się tym zajmą jak najszybciej. Eee, no i proszę bardzo, napastnicy. Czyli musimy zaplanować w pewnym stopniu do obronę. Aż pięćdziesięciu trzech w tym pierwszym ataku, czyli gdzieś z innej strony też nadejdą. Tego jestem pewien. Bo skoro z tej strony idą, to z reguły też szli od innych stron. No i teraz tak, główny, główny człon bazy powinien być, wydaje mi się, najlepiej chroniony. Tu niestety muru nie mamy, bo nie ma miejsca, bo, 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 nie wiem dlaczego w sumie. Dlaczego tu nie ma muru? Ha, mogłem postawić mur, nie zrobiłem tego. Teraz to już pewnie za późno. E, ale, ale jakoś tak wyszło. Myślałem, że tu jest budynek i dlatego nie mogę. No dobra. Mm, dodajmy jeszcze jedną osobę.
Czy już tu nadeszli? Jeszcze nie. Także niech oni będą, niech oni chronią. Osada jest atakowana. Strasznie dużo ich tu idzie. E, was proszę, żebyście może wyszli już z koszar i zajęli się ochroną tych dwóch bram. Później najwyżej przetransportujemy was w tą stronę. Mury trochę zostały już oswobodzone z drzew. Ale to jeszcze nie jest to, czego byśmy chcieli tak do końca. Ale ochron- ochrona idzie ładnie. Już tędy się przedostali. Kurczę, jeden raz. E, odbuduj. Tu proszę odbudować. Wy chronicie tą stronę. Czy tu gdzieś... A, zapomniałem dzwoneczek. Mówiliście mi również o tym, ale chyba jesteśmy uratowani. E, znaczy uratowani. Wiadomo, o co chodzi. Mm, tak. Czy tutaj coś się złego podziało? Nie wydaje mi się. Murki są wszystkie jakby ok. Tu po tej stronie jest dziura, ale to tylko tak wygląda. Nie jest aż tak źle. Tu nie przeszli, tu nie przeszli. Tu chyba w ogóle nie, nie, nie chronili się. Tędy też z jakiegoś powodu nie przeszli. Prawdopodobnie dlatego, że jest ten klif. Tu nawet nie chcieli atakować. Dobrze. No i chyba udało nam się obronić. Bez zbędnych przeszkód. No, oprócz tych myśliwych, którzy zawsze są poszkodowani z jakiegoś powodu. Zobaczymy na podsumowaniu. Ale wydaje mi się, że ta obrona była bardzo fajna. E, bardzo ładnie się wybroniliśmy. Wróć do koszar. E, I nie mamy teraz nikogo w magazynie wagonów. W sensie jedna osoba zemarło się jej. No i kupiec odszedł, a ceramiki mu nie sprzedaliśmy. Eee, no cóż, trudno. Tak bywa. Zajęliśmy się obroną naszych terytorii. Niech i tak będzie. Było warto. Tu garbarnię proszę odbudować. Wieżę strażniczą również. Bednarza jak najbardziej. No i warsztat meblowy również. Mm, największym problemem obecnie jest to, że nie mamy ciężkich narzędzi. Tak? Nie mamy? Mamy. Nie mamy? Mamy. Proszę mi się. Tak, nie mamy niestety. Chociaż w magazynie jest niby jedno.
W tym roku jeszcze nie wybudowaliście. Niedobrze. E, zobaczmy. Zrabowane przedmioty brak, to zawsze cieszy. Zabici mieszkańcy pięciu, no to wiadomo, e, raczej to byli ci myśliwi. Garnizon bodajże nie ucierpiał. Liczebność na atak, ataku pięćdziesiąt trzy. E, napastników większość zabiliśmy. Bardzo ładnie. Teraz jeszcze zerknę. Nie, garnizon jeszcze jest całkiem w porządku. Nie jest źle. Nie jest naprawdę źle. Mogło być dużo gorzej. Tutaj proszę też to odbudować. Tu już e, rekonstrukcja trwa. Bardzo ładnie. E, no i tak, żeby następna zima nas nie zaskoczyła, chciałbym może ulepszyć troszeczkę mm, zasoby, mianowicie drwala. Panie drwal, który pan jesteś? Wędzarnia? A, bo nie wszedłem w zasoby, pewnie. Teraz mamy drwala. E, I pan drwal będzie... Czy gdzieś tu się jeszcze zmieści? Gdzieś pamiętam, że postawiłem drwala na koniec bodajże ostatniego odcinka. I to było chyba w tym miejscu. Także ponowimy to. Jak tylko zostanie wybudowany, oczywiście od razu ulepszamy. E, tutaj deseczki już ładnie idą. Fajnie, fajnie. Rzekłbym wręcz, że wszystko git good. E, cegły, w sensie gliny. Gliny ostatnio jakieś mamy dość spore problemy z wydobyciem. Dlaczego tak się dzieje? Depozyt jest. Czterech mieszkańców pracuje w kopalni. No jest jeszcze dużo gliny. Dlaczego się nie staracie? Czy mamy po prostu zbyt duże zapotrzebowanie na glinę? No ale co, tak naprawdę ceramikę tylko robimy. Żołnierzy mamy sześciu, szesnastu strażników. Na póki, na póki co to wystarcza. Mm, wytwórcy mebli nie mamy, trzeba by było się tym zająć, bo to jest jako dobro luksusowe i dzięki temu będziemy mogli ulepszyć nasze budynki do kolejnych poziomów, bo chociażby bodajże w tym rejonie atrakcyjność co prawda już jest wypełniona, tak jak powinno być, ale po pierwsze rodzaje żywności, po drugie świece. Świece. No tak, świece. Sklep ze świecami. Ja się tym chyba miałem zająć i jakoś mi nie, nie pykło, jak to się mówi. Usługi, usługi, usługi. Wytwórca wagonów, szczurołap, kupiec. Ty, ty, ty. Mydła, strzał, tkacz, szewc. Kramarz, to jest kramarz.
E, I panie Kramarz, gdzie ty masz swój warsztat ze świecami? Zaprowadź nas tam. Tutaj też jest problem duży z... Tu jest. No i proszę bardzo. E, kolejne osoby zaprzęgamy do pracy w sklepie ze świecami. E, robotników mamy obecnie dość mało. Ale cóż, może kolejne osoby jak do nas dotrą, to, to nas pomogą. Ciekawe tylko, czy na początku przyszłego roku im się uda dotrzeć, bo z tym też może być naprawdę różnie. I teraz tak, chciałbym jeszcze zobaczyć, czy w strukturach obronnych jesteśmy w stanie może tą wieżę ochronić. A no pewnie, że jesteśmy. Także niniejszym się tym zajmijmy. I ta wieża nie powinna zbyt szybko upaść. No i proszę bardzo, tak jak mówiłem, kolejne osoby do nas przybywają, aż siedem osób, e, czyli robotników jednocześnie też mamy dodatkowo siedmiu, e, czyli już nie jesteśmy w tył. Tu udało nam się wype-, e, zrobić kompost i dzięki czemu możemy użyźnić pola. czterdzieści dziewięć procent, niech będzie na tym poletko. No i ciężkie narzędzia też są problematyczne. E, czy jesteśmy w stanie to w jakimś stopniu przyspieszyć? Ha, ha, ha. No dobra, ustawmy dwie sztuki. Może to coś pomoże, chociaż nie do końca jestem pewien. Coraz, coraz więcej tych, e, surowców zużywamy. Pytanie, jak wygląda sytuacja ze sztabkami. Jeszcze nie jest źle. Nie jest źle, ale mogłoby być lepiej chociażby z gliną, którą dopiero tak naprawdę w tym momencie zaczynamy nadrabiać. E, ciebie od razu ulepszamy, tak jak mówiłem. Dodajemy jedną osobę i ulepszamy. Mm, możemy sobie pozwolić na te surowce, tym bardziej, że co zimę tak naprawdę jest problem właśnie z drewnem opałowym. E, po prostu nasi mieszkańcy się nie wyrabiają. E, bardzo jestem dumny z tego, że udało nam się to, to miejsce w ten sposób ochronić, ponieważ no nawet tu nie podchodzą. Z tej strony nawet nie atakują. Najłatwiejszym miejscem do ataku obecnie jest ta część. E, I tu by się przydało, żeby O, nowi mieszkańcy przybyli, bardzo nas to cieszy. Już mamy ponad trzystu, bardzo fajnie. Eee, tu by się przydało to w pewnym stopniu ochronić. No tylko teraz jest, e, pojawia się kolejne pytanie, ponieważ jeżeli chciałbym to ochronić, mm, moim zdaniem najlepszą opcją by było wybudowanie muru po prostu mniej więcej tego kształtu, e, ale w takim wypadku przynajmniej cztery wieże strażnicze wypadałoby tutaj wybudować. Najlepiej przynajmniej dwie, żeby były obsadzone dwoma strażnikami. No i kwestia tego, czy to się w, w dalszym rozrachunku opłaca. E, ponieważ tak czy inaczej te miejsce jest najbardziej narażone na ataki. E, zwykle idą właśnie z tego miejsca, tutaj się rozchodzą na tą bramę, na tą bramę. Tu jeszcze się nie zdarzyło, żeby tędy szli, ale prędzej czy później tak też się stanie. Nie wiem, ee, <laughs> nie wiem jak do tego podejść, jak ten temat ugryźć. Zróbmy może inaczej troszeczkę. Najpierw zacznijmy od zabudowy tego miejsca, bo jednak tędy rzeczywiście wydaje mi się, że najczęściej atakują. Także w ten sposób jakoś może tutaj tak. Okej. Po tej stronie już mur jest, czyli nie będą mogli przechodzić tędy. Już fajnie, fajnie to wygląda. I teraz najdalszy punkt to chyba jest ta, ta część, ale jednocześnie chciałbym, żeby było przejście. I żeby w jakimś fajnym stopniu to się komponowało wszystko ze sobą nawzajem. Także zrobimy w ten sposób. Okej. Tu już mamy, tu już mamy, tu bym chciał też, ale tu trzeba wyrównać w takim wypadku teren, bo inaczej no nic z tego nie wyjdzie. E, I teraz tak, e, zaplanujmy jeszcze może mury, e, to znaczy bramy. Z tej strony na pewno będzie brama. Od tego nie ma zmiłuj. Teraz pytanie się pojawia, czy od tej strony też chcemy. Podejrzewam, że raczej tak. Raczej, raczej bym chciał. Zrobimy to w tym miejscu i w razie czego tą wieżę przesunie się na tą stronę. No myślę, że to już zaczyna nabierać, nabierać kształtów. Ok, i z tej strony również postawimy mur, żeby, Boże, mur, bramę oczywiście, żeby mogli w, ten, w te rejony również przechodzić, ponieważ od tego zależy nasza produkcja kamienia. A obecnie z kamieniem jest kłopot, jak zaczęliśmy wybudowywać, wybudowywać? <laughs> Budować mury dookoła.
Ale całkiem dużo tych murów już mamy, także na jakiś czas powinno starczyć. E, tu proszę już ulepszyć, proszę dokończyć ulepszanie, bardzo ładnie. Bardzo mnie to cie... Ej, <laughs> już myślałem, że mogę to na jeszcze wyższy poziom ulepszyć, ale nie. Na szczęście nie. Ciekawe, ile by to kosztowało. No, bardzo mnie to ciekawi. Zbliża się końcówka roku. Jak wygląda sytuacja z pożywieniem? Do kolejnego roku w zupełności nam wystarczy. Eee, warzyw mamy najwięcej. Całe szczęście. Znaczy całe, całe szczęście i nie całe szczęście. Hmm. E, ciężko powiedzieć, jak można to ugryźć. Co tutaj się stało? Z powodu gryzony dwanaście chleba. Zepsuło się sześćdziesiąt miejsca. Opanowany przez gryzonie, zatrudnij szczurołapa. No i przydałoby się to zrobić. Hmm, jeszcze tylko zerknę. Panie szczurołap, gdzie ty jesteś? Nigdy nie mogę cię znaleźć. osiem sztuk złota kosztu miesięcznego. Myślę, że nas na to stać. Mm, zrobimy szczurołapa po tej stronie. Nie powinien przeszkadzać w dalszym rozwoju wokół tego rynku. E, a ustawimy go. E, wydaje mi się, że będzie wystarczający duży zasięg działania, żeby e, i tą piwnicę ziemną, i, i rynek był w jednym okręgu. Tu już ładnie. Tutaj proszę to dobudować bardzo ładnie. E, I mieliśmy wybudować drugą mydlarnię. Z tego co widzę. Tylko jaki to miało sens? Bodajże i tak było. Nie byli um, mydlarnia. Wytwórca mydła. Nie. Mylę mydlarnię ze świecami. Dobra. E, czyli jak najbardziej miało to sens. Proszę to uruchomić. Właśnie teraz się tym będziemy zajmować. E, mydlarnia tworzy mydło, jak sama nazwa wskazuje, a nie świece. A bardziej myślałem o świecach, że świece już nam są w sumie niepotrzebne, skoro zwiększyliśmy produkcję. E, a mydlarnia jak najbardziej jest potrzebna, ponieważ cały czas nasi mieszkańcy e, <laughs> żyją w skrajnym brudzie. A przydałoby się, żeby jednak tych chorób mieli jak najmniej, ponieważ wtedy spada efektywność pracy. E, no i źle się czują, ale przede wszystkim efektywność pracy. E, także tak to wygląda. E, no i cóż, rok trzydziesty. No i od razu urodzili się nam nowi mieszkańcy. E, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Komentujcie, subskrybujcie, łapy w górę nie, nie żałujcie. Ja jestem Drizzt i zapraszam do kolejnych przygód. Hej, cześć i czołem, pa!